Ostatni raz kolarze rywalizujący w Tour de Pologne zawitali do naszego miasta w dwa tysiące szóstym roku. Wtedy to na bulwarze filadelfijskim zlokalizowana została meta trzeciego etapu z Gdańska do Torunia. Po ośmiu latach przerwy światowa czołówka ponownie zawita do Grodu Kopernika. Tym razem zawodnicy rozpoczną w Toruniu drugi etap siedemdziesiątej pierwszej edycji Tour de Pologne z metą w Warszawie.
Zdecydowaliśmy się na start, bo będzie okazja dłużej porozmawiać i spotkać się z kolarzami. Kolarze mają obowiązek na dwie godziny przed startem honorowym stawić się w miejscu, gdzie będzie miało to miejsce. Stąd liczymy na obecność kibiców i, i myślę, że dla sympatyków kolarstwa będzie to niesamowita gratka, żeby porozmawiać, przywitać się z najlepszymi kolarzami Polski, ale, ale i świata, którzy zawitają do Torunia.
Międzynarodowa Unia Kolarska zalicza Tour de Pologne do grona najważniejszych na świecie wyścigów w kolarstwie szosowym, czyli do tak zwanego World Touru.
Wyścig Tour de Pologne od sześciu lat to już jest kolarska Liga Mistrzów, czyli należymy do grona tam, gdzie są te wyścigi największe, te wyścigi wielkie, tak jak Tour de France, Giro d'Italia, również do tego grona należy Tour de Pologne.
Organizacja startu do drugiego etapu tej prestiżowej imprezy będzie kosztowała Toruń sto tysięcy złotych.
Za to no, otrzymujemy niesamowitą promocję, prawda? Bezpośrednia transmisja w telewizji polskiej, w Eurosport, która dociera do, do, do wszystkich krajów Europy, do ponad z chyba stu krajów dociera sygnał Eurosportu. Także jest to dobry interes.
siedemdziesiąta pierwsza edycja wyścigu rozpocznie się w Gdańsku. Kolarze przejadą około tysiąc czterysta kilometrów podzielonych na siedem etapów. Metę rywalizacji wyznaczono w Krakowie. Jak co roku również tegoroczna edycja Tour de Pologne będzie przebiegać pod pewnym hasłem.
Tour de Pologne ma zawsze jakieś przesłanie, oprócz tego, że są to wielkie emocje sportowe, oprócz tego, że możemy świetnie promować nasz kraj, ale również y, zawsze mamy jakieś hasło, które chcemy, żeby Tour de Pologne niósł z sobą. I ten rok będzie pod hasłem dwudziestopięciolecia wolnych wyborów, rok wolności.
Start do drugiego etapu Tour de Pologne zaplanowano w Toruniu czwartego sierpnia. Zawodnicy rozpoczną rywalizację na ulicy Bema przy nowej hali widowiskowo-sportowej.